Na pewno macie tak, że budzicie się rano i zastanawiacie się, czy to był sen, czy może jawa. Tak samo jest z rzeczywistością. Czasami coraz trudniej odróżnić nam tą realną od wirtualnej. Dlatego pomyśleliśmy, że zrobimy właśnie o tym odcinek. Technologia idzie do przodu i nasze telefony są już w stanie ogarniać rzeczywistość rozszerzoną. Oczywiście bądźcie z nami do końca, bo jak co poniedziałek mamy dla Was żywą kasę, którą rozdajemy, a którą możecie wydać w Google Play lub App Store.
Lubię tatuaże, no i nie ukrywam, że mam ich kilka. Tutaj jest szczupak, tutaj powstaje tygrys, jeszcze się goi, bo to świeży temat. No i mam też smoczka, nie jest mały, przyznaję, i nawet nie jestem w stanie powiedzieć, ile już sesji zaliczyłem, żeby to zrobić. Słuchajcie, dlaczego o tym mówię? Otóż znalazłem naprawdę fajną apkę, nazywa się INKHUNTER i służy ona do tego, aby zwizualizować sobie kolejny projekt i to na własnej skórze. Zobaczcie. Ok, włączamy apkę i mamy tu możliwość wybrać projekty artystów z całego świata. Można też przejść do własnej galerii, gdzie mamy możliwość zrobić zdjęcie naszego pomysłu lub wybrać coś, co pobraliśmy z neta. Wróćmy do gotowych projektów. Nie mają one tła, więc będzie mi łatwiej pokazać Wam, jak zwizualizować sobie kolejną dziarę. Wybieramy sobie projekt, który nam się podoba i klikamy w niego. Widać tu też, ile osób doceniło tą pracę. Czas pokazać trochę więcej ciałka niż mam to w zwyczaju. Aby funkcja, którą chcę Wam pokazać, działała, trzeba sobie na skórze narysować trzy kreski w taki oto sposób. No dobra, wypróbujmy ten wzór. Kreski, które widzicie na ekranie, trzeba dopasować do tych, co mamy na skórze i nasz projekt jest już widoczny. To, co najfajniejsze w tej apce, to to, że nie nakłada ona jakby płaskiego zdjęcia na skórę po prostu, tylko dzięki właśnie tym kreskom, które sobie zrobiłem, jest ono w formie trzy D. Na ten wzór można spojrzeć pod różnymi kątami. Zróbmy teraz fotkę. Można oczywiście dopasować jej rozmiar i pochwalić się pomysłem znajomym na portalach społecznościowych lub też za pomocą komunikatorów. Ja wiem, że tatuaże robi się dla siebie, no ale dzięki temu można poznać opinię na przykład naszej paczki na temat naszej przyszłej dziary. Dobra, zapisujemy zdjęcie i z takim wzorem można udać się już do studia tatuażu. Oczywiście nie mam teraz zamiaru rozpoczynać kolejnego tatuażu, skoro jeszcze dwa poprzednie nie są skończone, ale słuchajcie, dzięki tej apce możecie na własnej skórze zobaczyć, jak dany wzór będzie wyglądał, no i dzięki temu podjąć odpowiedzialną decyzję. W końcu tatuaż to coś, co robimy na lata. Może chociaż pięć minut troszkę.
Mierzenie towarzyszy już nam od pierwszych dni życia. Już po samych narodzinach mierzą naszą długość. Bez mierzenia ciężko byłoby wyremontować pokój, czy też zbudować piramidy. Tylko ta miarka, nie zawsze ją mamy, a gdy już jest, to zwykle okazuje się za krótka, niezbyt stabilna, po prostu nie chce z nami współpracować, czy też w niektórych przypadkach może okazać się niebezpieczna. W dzisiejszych czasach musi być coś nowocześniejszego. I jest. I jest to A R Ruler. Po odpaleniu aplikacji wybieramy pożądaną jednostkę miary. Następnie klikam w ikonę z linijką i startujemy. Po pierwsze kierujemy aparat na powierzchnię, którą chcemy zmierzyć. Po drugie ustalamy dystans, z jakiego będziemy łapać obiekt. Po trzecie sprawdzamy, czy mamy odpowiednią ilość światła. Telefon oddalamy, przybliżamy, zmieniamy kąty, tak aby aplikacja wszystko ogarnęła. Na koniec wybieramy powierzchnię, którą chcemy zmierzyć. Zaznaczamy, co chcemy zrobić, to znaczy, czy mierzymy linię, wysokość, sprawdzamy kąty, a może chcemy obliczyć pole lub objętość obiektu. Ja przetestuję zwykłą, poczciwą miarkę, zobaczymy, czy działa, no i jak. Zobaczymy to na drzwiach i kafelce. Jak widzicie, A R Ruler działa, całkiem sobie radzi z łapaniem miar, co jest podstawą tak naprawdę przy bardziej skomplikowanych funkcjach tej aplikacji. Pobawcie się sami z apką i jej rozbudowanymi możliwościami. Piszcie też w komentarzach, co o niej sądzicie, no i czy już ją sami przetestowaliście. Od dziś waszą miarkę będziecie mieli zawsze tam, gdzie wasz telefon, czyli w kieszeni.
Marzą mi się czasy, kiedy będę miał problemy, jaki kolor nowego Porszaka wybrać, jak prezentować się będzie na moim podjeździe i jaką nitką szyte będą fotele. Jako że youtuberzy wszystko robią z pasji, a nie dla pieniędzy, myślę, że długo mi to nie grozi. Ale ciągnąc temat dalej, na razie z pomocą przyjdzie mi aplikacja i to oficjalna aplikacja Porsche A R Visualizer, dzięki której zaparkujecie Porszaka na swoim podjeździe i uwierzcie mi, kochani, obejrzycie go dokładnie do najmniejszej, nawet najmniejszej dziurki czy śrubki. Zaczynam od pobrania konkretnych modeli i wirtualnego zaparkowania go w wybranym miejscu. Teraz możemy dostosować auto z zewnątrz, zmienić felgi czy włączyć światła. Spokojnie rozbroimy też swoją maszynę, żeby przylukać silnik czy układ napędowy. Wybrane modele mają również dodatkowe parametry, którymi możemy się pobawić, a uwierzcie mi, od których będziemy zbierać szczęki z podłogi. Gdyby tego było mało, autem możemy przejechać się po naszym osiedlu czy parkingu. Uważajcie tylko, żeby nikt podczas zabawy Was nie potrącił.
Tak naprawdę znalazłem dwa minusy tej aplikacji. Pierwszy to to, że mega dziwnie wyglądacie klęcząc na parkingu i kręcąc telefonem przed jakimś niewidzialnym samochodem. Naprawdę, jeżeli ktoś na was patrzy z boku, wygląda to dość komicznie. No i drugi problem, a tak naprawdę nie problem, ale uwierzcie mi, takim autem nie zaświrujecie przed dziewczyną, przy, przed kumplami, ale dobrze wiemy, że poukładane to trzeba mieć w głowie, a nie w portfelu, także w sumie czy to jest problem? Ściągnijcie aplikację, pobawcie się, bo naprawdę warto i wierzę, że tak jak ja dostaniecie opadu szczeny. No i na szybciutko konkurs. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy wygraliście w tamtym tygodniu, to zerknijcie do komentarza podwieszonego, a skoro odcinek jest o rzeczywistości rozszerzonej, to my zajmiemy się tą jak najbardziej realną. Zadanie jest bardzo proste. Zasubskrybuj ten kanał, a po drugie napisz w komentarzu, jaka rzecz leży po twojej prawej stronie. My wybierzemy, może losowo, może ten fajny komentarz i trzy bony po stówce do Google Play lub App Store są właśnie dla Was. Bierzcie udział, bo naprawdę warto i warto wygrywać.
Kiedyś poszukiwano różnych rzeczy, na przykład Świętego Grala, ale dziś najważniejsze jest jedno. Zasięg sieci komórkowej i sieci Wi-Fi w telefonie. Wiadomo, nie w każdym miejscu zasięg jest taki sam i czasem wystarczy przesunąć się o kilka metrów, aby moc sygnału wzrosła. Ale jak znaleźć takie miejsca? Jak sprawdzić rozłożenie sieci Wi-Fi w domu i jak wyłapać słabe punkty? To wszystko da Wam aplikacja WiFi A R. Aplikacja działa zarówno w domu, jak i poza nim. Generalnie w każdym miejscu, gdzie ją włączymy, będzie pokazywać stan sieci zarówno tej komórkowej, jak i Wi-Fi, jeśli oczywiście jest dostępne. A dodatkowo można stworzyć dokładną mapę sieci w całym domu albo wszędzie tam, gdzie będziemy chcieli. No dobra, ale po kolei. Na początku można odwiedzić ustawienia. Tutaj nie ma za dużo roboty i generalnie nie musicie zmieniać domyślnych ustawień, ale jak ktoś lubi sobie grzebać, to może się tutaj chwilę pobawić. A jeśli chodzi o ekran początkowy, to od razu wiecie, co zrobić. To tak jak z piwem. Widzicie je i od razu wiecie, co dalej. Wybieracie zatem poszukiwanie sieci Wi-Fi albo sieci komórkowej. Teraz wystarczy przejść się z telefonem, a aplikacja będzie skanować otoczenie. W miejscach, gdzie wykonywaliśmy skanowanie, pojawią się informacje o sieciach. Dodatkowo można też zmieniać informacje, które mają nam się pokazywać podczas poszukiwań. Natomiast dzięki ekranowi, który widać w rogu ekranu, możemy stworzyć mapę sieci na przykład całej swojej chaty albo pójść krok dalej i zmapować na przykład dostępność sieci komórkowej gdzieś poza domem, generalnie gdziekolwiek. Tak stworzone mapy możemy zapisywać i dzięki temu możemy wyłapywać słabe i mocne punkty dowolnej sieci Wi-Fi lub sieci komórkowej. Aplikacja jest bardzo prosta i ma jedno zadanie, z którego świetnie się wywiązuje. W wersji darmowej pojawiają się reklamy, ale tylko w jednym miejscu. Można też wesprzeć twórcę kilkoma dolarami, co spowoduje wyłączenie reklam. Trochę mi to przypomina Pokémon Go, z tą różnicą, że poszukiwania sieci mogą Wam się jednak przydać. Sami sprawdźcie, gdzie w chacie macie najlepszy zasięg, a gdzie przydałby się wzmacniacz sygnału.
Apki potrafią naprawdę zaskakiwać. To, co mnie w nich urzeka, to wszelkiego rodzaju rozrywka, którą dostarcza nam rozszerzona rzeczywistość. Te proste gry, gdzie możemy odpalić się na biwaku, plaży, gdziekolwiek tylko jesteśmy. I taką właśnie grą jest Jenga. No dobra, zobaczmy, co gra nam oferuje. Zaczynamy od wyboru miejsca, w którym stoczymy rozgrywkę. Tak jak w apkach tego typu, ruszamy telefonem na boki, by stworzyć płaszczyznę. Wielkość Jengi również możemy dostosować, powiększając ją dwoma palcami na ekranie. Następnie wybieramy, czy chcemy grać sami, czy też z kimś, jaki rodzaj bloczków użyjemy do gry oraz określamy ilość uczestników. No i bang, Jenga się rozkłada, więc czas na rozgrywkę. Zawołam więc sztabę i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Zaskakująca jest tu precyzja, z którą wyjmujemy bloczki, bo naprawdę lekkie potrząśnięcie ręki i wieża może runąć. No, udało się.
O, skrzywiłem ją! Skrzywiłem ją!
Czekaj, a czy można zrobić taki mały... No patrz, tak.
No jak spadnie?
Potrząsnę tak, żeby się powyciągać. <laughs> Taką partyzantkę, pa. O nie, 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 nie.
No i spadnie mu. I to jest właśnie to, w jędzy nie kombinujemy. No i co ja teraz mam zrobić?
No dobra.
Żeś mi to teraz poustawiał?
Jenga.
Ja pierdyle, spadło.
O, dziadu loser.
Trzęsące się łapki.
Jest więc ciekawie, a rozszerzona rzeczywistość daje nam dużo rozrywki. Z innych tytułów, które mogę wam polecić, to Knightfall, gdzie również ustawiamy planszę zamkiem w dowolnie wyznaczonym miejscu i zaczyna się zabawa. Kolumny żołnierzy chcą go zdobyć, a naszym zadaniem jest do tego nie dopuścić. Wykorzystując strzały i katapultę, strzelamy do nieprzyjaciela, rozbijając w pył jego siły. Zdobywamy przy tym hajs na ulepszenia broni, powoływanie dodatkowych jednostek do gry. Jest więc moc. Z tych bardziej skomplikowanych i wymagających jeszcze dokupienia lasera do komórki mam jeszcze tytuł Father. To już wyższa półka grania. Wybieramy miejsce spotkania na przykład w mieście, dzielimy się na drużyny i rozpoczynamy wirtualną batalię. Coś jak taki miejski paintball, tylko bez kulek, ale równie odjechany, równie emocjonujący, no bo tam, gdzie mamy rywalizację, zawsze są emocje i fun. I to tyle. Mam nadzieję, że rozrywka z rozszerzoną rzeczywistością zaciekawiła Was, ale nie do tego stopnia, abyście poświęcali jej nie wiadomo ile czasu. Pamiętajcie, żeby nie zastępować sobie przyjaciół tymi wirtualnymi znajomościami, a częściej brać do ręki piłkę, wyjść sobie na dwór i odstawić myszkę czy telefon.
To już koniec dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że przynajmniej jedna rzecz Wam się spodobała. W środę widzimy się z kolejnymi zaskakującymi sposobami od naszej ekipy i pamiętajcie też o poprzednich częściach formatu w kieszeni, bo naprawdę fajne aplikacje u nas się przejawiają. Przewijają. Na razie.